Prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda odwiedził dzisiaj PZL-Świdnik. Celem jego wizyty w zakładzie było poznanie profilu jego działalności i realiów funkcjonowania w strukturze koncernu Leonardo.
Bardzo zależy nam na tym, żeby pan prezydent zobaczył, jak produkujemy, w jaki sposób powstają części do wszystkich śmigłowców produkowanych przez grupę Leonardo na całym świecie. A więc jesteśmy dumni z tego, że niezależnie od tego, jaki model śmigłowca po niebie na świecie lata, częściowo jest wyprodukowany z tym brandem Leonardo. Tutaj właśnie w Polsce, w Świdniku. Chcemy podzielić się naszymi doświadczeniami, ale jednocześnie chcemy podzielić się naszymi obserwacjami, jak dzisiaj polski sektor i te śmigłowce, które służą polskiej armii, w jakiej one są dzisiaj kondycji, ponieważ my się czujemy odpowiedzialni za serwis tych modeli, które były przez nas dostarczone.
Wagę wizyty podkreślał burmistrz Waldemar Jakson.
Myślę, że po pierwsze prezydent zobaczy, jak się tutaj produkuje śmigłowce i robi różne rzeczy w ramach kooperacji szeroko pojętej, ale też otrzyma cały pakiet informacji, jak się zakład rozwija, jakie ma plany inwestycyjne. Po trzecie, jest to jeden z ważniejszych zakładów na Lubelszczyźnie, a jeśli chodzi o zakłady produkujące na potrzeby wojska, no to myślę, że również jeden z najważniejszych w Polsce.
Prezydent Andrzej Duda spotkał się również z załogą przedsiębiorstwa, a prezes Beata Stelmach wręczyła mu upominki.